Dyktafonie była ta funkcja, bo to jest...
Tak, no to,
Ale pomysł, przepraszam, że wejdę w zdanie, Madziu i, i, i Grażynko, żeście to opracowywały, pomysł, pomysł tych robotów dla osób starszych, to jest po prostu fenomenalny. Dla mnie to jest, jeśli chodzi o pomysł, to bym dała pierwsze miejsce. Dlaczego? Dlatego, że to jest perspektywa, to jest taki lemowski pomysł, dosłownie.
tak.
Słuchajcie, no ja się tak ucieszyłam, no tak, no same są te osoby, no kurczę, no nie mają kontaktu, nie mają najbliższych, no mają jakiegoś przyjaciela. Może mu coś powiedzieć, może go wcisnąć guzik i go zaprogramować, ale, z drugiej strony, ale końcówka jaka jest. No niestety tutaj już zaczęli kombinować, stawiać jakieś tam części, na przykład suszarki do włosów, tu się przegrzało, tam się spaliło, tu coś nie tak wyszło. Ja mówię, no doskonale, jak w każdym życiu, coś jest, na początku jest rewelacja. Po czym się okazuje, że to wszystko się spłyca, spłyca, rozsypuje się, jest tylko na, zamiast na, na trzy lata, to na przykład na rok albo na pół roku i tak samo to z tymi robotami. Doskonale, wszystko jest ujęte, to co trzeba. Także ja mówię, pomysł lemowski nieomalże. Najbardziej mi się podobał ten pomysł ze względu na seniorów. No bo mówię, no kurczę, no przecież to całkiem niegłupi pomysł jest. No można by było kogoś takiego wprowadzić, prawda, żeby sobie z kimś rozmawiał. Oczywiście z czasem każdy powie, gdzie tam, puknijcie się w głowę, to jest tylko zajęcie czasu, bo potrzebna jest dusza drugiego człowieka, potrzebna jest no, nie wirtualny, tylko naturalny człowiek, prawda? Ale ta parodia, którą właśnie tu wymyślałam, jest doskonała. Tak mi się wydaje, że jeden z najlepszych pomysłów. Dlatego z ciekawością czekałam na poszczególne części, bo to no potem jak była tutaj ta, te bardzo ciekawe neologizmy, czyli nowe słowa.
O tak.
Tam jest jakiś, no naprawdę, słuchajcie, no, no tak, no Madzia się śmieje, no słuchaj, jakaś tam cyberkontrola, jakaś tam inne, no po prostu ja mówię, Boże, skąd te dziewczyny coś takiego powymyślały?
Fan. Fan.
Ja się śmieję, ponieważ przy neologizmach nie mogłyśmy ich nagrać, bo ja ciągle przekręcałam nazwę.
Naprawdę, no. <laughs> No tak, wyobrażam sobie.
Najpierw były cyfer,